Cieszymy się niezmiernie, że miasto Łomża po raz kolejny znalazło się w gronie samorządów, które otrzymuje dofinansowanie. W pierwszej edycji otrzymaliśmy prawie 38 milionów złotych na bulwary łomżyńskie. Druga edycja i bardzo ważna dla nas inwestycja, czyli budowa przedszkola. Inwestycja, którą też zgłaszaliśmy przy pierwszej edycji, ale wygrała ta inwestycja z większą ilością środków na dofinansowanie. Tutaj inwestycja taka prospołeczna, prorodzinna, na którą też mieszkańcy Łomży czekają. Liczymy na to, że uda się ją szybko zrealizować, gdyż w ramach tej inwestycji planowanych jest 7 oddziałów przedszkolnych, w sumie 175 dzieci będą mogły uczęszczać do nowego przedszkola. I to, co ważne jest dla młodych rodziców, to 40 też miejsc żłobkowych. Jak widzimy, jest cały czas zapotrzebowanie na miejsca żłobkowe, mimo tego, że otworzyliśmy w ostatnim czasie trzeci żłobek, jest też i przedszkole specjalne, to cały czas to zapotrzebowanie jest duże, więc mam nadzieję, że ta inwestycja też pozytywnie właśnie wpłynie na naszą politykę prorodzinną w mieście.
238 projektów dla województwa podlaskiego skierowanych przez rząd polski w ramach programu inwestycji strategicznych. Najważniejsza informacja dla Łomży to jest taka, że dostaliśmy dofinansowanie w kwocie 12 milionów 750 tysięcy złotych na budowę przedszkola numer 5 przy ulicy Sikorskiego w Łomży. Myślę, że to jest wspaniała informacja dla całej społeczności przedszkola oraz dla rodziców i dzieci, które w przyszłości będą tam się uczyć.
Ta informacja była szokiem dla nas wszystkich, dlatego że spodziewaliśmy się, że możemy otrzymać fundusze z Polskiego Ładu, ale nie myślałam, że to tak szybko nastąpi. Przede wszystkim jest to prezent, taki szczególny prezent z okazji Dnia Dziecka. Także ładnie się to wszystko składa, bo za kilka dni będziemy obchodzić z dziećmi tutaj ich święto i otrzymaliśmy taki piękny upominek. A szczególnie to dotyczy dzieci, ponieważ poprawią się warunki pracy, poprawią się warunki pobytu dzieci w przedszkolu. No ogólnie mówiąc, komfort w przedszkolu się poprawi wszystkich. Budynek będzie spełniał nowe wymogi. Także no, bardzo się cieszymy, a czekaliśmy na tę inwestycję wiele lat. I myślę, że warto mieć marzenia, które jest to pierwszy krok do ich realizacji. Obecnie przedszkole Obejmuje opieką 125 dzieci, a po przebudowie będzie obejmowało opieką 170 dzieci plus 40 dzieci w żłobku. Chciałabym podziękować panu prezydentowi za wsparcie w tych naszych poczynaniach, no i że dzięki współpracy z panem prezydentem oraz z pracownikami z Urzędu Miasta, no mamy <laughs> to dofinansowanie z Polskiego Ładu w kwocie około 13 milionów złotych.